Były nie tylko piękne, ale i inteligentne oraz opracowały nowatorskie technologie. To im zawdzięczamy łączność bezprzewodową, procesory, oprogramowanie sterujące trajektorią rakiet kosmicznych, a nawet bombę atomową.
Cześć, tu Dominika z redakcji P C Formatu. Zapraszam na kolejny odcinek naszego cyklu Kiedyś to było. A dziś rządzić będą kobiety. I to w dodatku w świecie zdominowanym przez mężczyzn, w świecie nauki i technologii. Nie miały one wstępu na sale wykładowe, nie pobierały wynagrodzenia za swoją pracę, a patenty w ich imieniu zgłaszali mężowie. Tak było chociażby w przypadku matki bomby atomowej. Mimo to nie poddały się, o czym właśnie za chwilę się przekonacie.
Lise Meitner była wybitną fizyczką jądrową. Przez ponad trzydzieści lat wspólnie z Otto Hahnem pracowała w laboratorium berlińskim Instytutu imienia cesarza Wilhelma nad rozszczepieniem jądra atomowego. Za swoją pracę nie otrzymywała wynagrodzenia, do Instytutu Naukowego wkradała się tylnym wejściem, zaś do sal wykładowych i laboratoriów w ogóle nie miała wstępu. Był sam początek dwudziestego wieku. Kobiety w Prusach nie mogły wtedy studiować ani pracować naukowo. Kilkanaście lat potem Meitner została profesorem nadzwyczajnym fizyki jądrowej na Uniwersytecie Berlińskim, a potem nawet kierowała Wydziałem Fizyki Jądrowej na Uniwersytecie Technicznym w Sztokholmie. Tygodnik Times uznał ją za kobietę roku i matkę bomby atomowej. Kobiety już mogły nie tylko studiować i wykładać, ale też zgłaszać patenty pod swoim nazwiskiem. Wcześniej nie było to możliwe, dlatego wiele pań wysłało do urzędów patentowych swoich mężów, którym przypadało w udziale całe uznanie.
Na cześć Ady Lovelace nazwano język programowania, który opracowano w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku na potrzeby Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych. To jej podobizna patrzy na nas z hologramów, którymi Microsoft potwierdza autentyczność produktów. A mowa o hrabinie Lovelace, czyli córce George'a Byrona. To jedna z pierwszych programistek.
Gdy miała siedemnaście lat, poznała Charlesa Babbage'a, wybitnego matematyka i wizjonera. Pracował on nad maszyną liczącą napędzaną silnikiem parowym. Dane miało być wprowadzane do urządzenia za pomocą kart perforowanych, tak jak w przypadku ówczesnych maszyn programujących krosna tkackie. Wynalazek ten nigdy nie powstał, jednak rozpalił wyobraźnię Ady do tego stopnia, że kiedy w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku tłumaczyła na język angielski i francuski artykuł o maszynie liczącej, opatrzyła go własnymi wizjonerskimi komentarzami. Hrabina Lovelace chciała, aby przyszła maszyna nie tylko liczyła, ale i operowała obiektami symbolicznymi. Tak właśnie sto lat przed powstaniem komputera została opisana zasada jego działania. Wśród notatek Ady znaleziono algorytm do obliczenia liczb Bernoulliego. To właśnie on zapewnił pani King tytuł pierwszej programistki na świecie i trwałe miejsce w historii informatyki. Niektórzy historycy i biografowie kwestionują autorstwo algorytmu przypisane Adzie, twierdząc, że za pomysłem stoi Charles Babbage, a nie jego asystentka.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy już na świecie powoli szalała druga wojna światowa, pracująca w zaciszu M I T węgierska biofizyczka Maria Telkes zastanawiała się, co zrobić, żeby domy można było ogrzewać energią słoneczną. Rozpoczęła współpracę z architektką i wspólnie zaprojektowały dom, który powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Massachusetts.
Postępowej Węgierce, zwanej Królową Słońce, zawdzięczamy również inne wynalazki. Lodówkę wykorzystującą właściwości termoelektryczne półprzewodników oraz destylator słoneczny. Skonstruowane przez nią urządzenie umożliwiało uzdatnianie wody morskiej do postaci pitnej. System został natychmiast wykorzystany przez amerykańskich marynarzy podczas wojny oraz na Wyspach Dziewiczych, gdzie pozwalał uzupełnić zapasy wody.
Hedy Lamarr, zjawiskowo piękna kobieta, aktorka, która w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku na srebrnym ekranie jako pierwsza zagrała kobiecy orgazm. Ale przecież nie z tego pamięta ją nauka. To właśnie ona w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku opracowała system nawigacji torped, które były zrzucane przez samoloty. Został on opracowany dla amerykańskiej marynarki wojennej.
Jej tajny system łączności wykorzystywał zjawisko przeskakiwania częstotliwości, polegające na częstych skokowych zmianach częstotliwości nadawanego sygnału radiowego, co pozwalało kierować pociskami pod wodą w sposób niewykrywalny przez wroga. Bezpośrednim powodem, dla którego Amerykanka zaczęła w ogóle myśleć nad takim rozwiązaniem, był atak torpedowy niemieckiego okrętu podwodnego na brytyjski statek wiozący dzieci. Opracowana przez Lamarr technologia rozpraszania widma w systemach szerokopasmowych jest prekursorką nowoczesnej łączności bezprzewodowej, bezpiecznego Wi-Fi, G P S-u i Bluetootha, z których korzystają miliardy ludzi na całym świecie.
Choć armia wynalazek wdrożyła, Lamarr została poinformowana, że bardziej przysłuży się wojsku nie jako naukowiec, ale właśnie jako aktorka i piosenkarka, czyli pin-up girl sprzedająca całusy żołnierzom. Wkrótce wynalazek utajniono. Ponownie można było do niego dotrzeć w połowie lat osiemdziesiątych. I to właśnie ten wynalazek, ten patent przysłużył się do rozwoju telekomunikacji. Mimo tego Lamarr nie otrzymała za niego złamanego centa.
O swoich pomysłach aktorka mówiła, że przychodzą naturalnie bez specjalnego namysłu. Niezależnie od tego, czy jest to Coca-Cola w postaci musujących tabletek, eksperyment nieudany, usprawnienie samolotu wyścigowego swojego kochanka Howarda Hughesa, czy technologia sterowania torpedami drogą radiową. Boską twarz Hedy możemy dziś zobaczyć nie tylko na starych filmach, ale i na opakowaniach oprogramowania graficznego Corel.
Kolejna bohaterka naszego odcinka również pracowała dla wojska. To pani admirał Grace Hopper, która zaciągnęła się do armii mając trzydzieści sześć lat. Pracowała na Uniwersytecie Harvarda przy największym elektromechanicznym kalkulatorze Mark One. To właśnie ona została okrzyknięta matką chrzestną informatyki.
Napisała instrukcję obsługi maszyny, która liczyła ponad pięćset stron, a sekwencje, które w niej umieściła, to przykłady pierwszych programów komputerowych. Głosiła pogląd, że języki programowania powinny być tak łatwe jak angielski i opracowała Flowmatic, pierwszy język programowania wykorzystujący słowa języka angielskiego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku stworzyła podwaliny pod jeden z historycznie najważniejszych języków programowania. W firmie Eckert-Mauchly Computer Corporation współuczestniczyła w budowie komputera o nazwie UNIVAC One, który stał się drugim komercyjnym komputerem produkowanym w Stanach Zjednoczonych. Stworzyła też pierwszy komputerowy kompilator, program służący do automatycznego przekształcania kodu źródłowego z jednego języka komputerowego na drugim, to dziś chleb powszedni w pracy programistów, jednak w latach pięćdziesiątych był prawdziwą rewolucją. Informatyce zawdzięczają jeszcze jedno, określenie bug, czyli robak. Podczas prac nad komputerem Mark drugi na Harvardzie w jednym z przełączników elektrycznych sterujących obwodem utknęła ćma, powodując awarię. Hopper przykleiła owada taśmą do kartki i podpisała panel F, ćma w przekaźniku. Pierwszy przypadek autentycznego buga.
Warto jeszcze wspomnieć o Sophie Wilson. To właśnie jej Brytyjczycy zawdzięczają jeden z pierwszych mikrokomputerów Acorn, który był sprzedawany przez Acorn System. To ona również opracowała język programowania B B C Basic.
A cały świat zawdzięcza jej procesory A R M, które są podstawą konstrukcji dziewięćdziesięciu pięciu procent smartfonów. Przed stworzeniem architektury A R M komputery potrzebowały do wykonania swoich zadań bardzo skomplikowanych list poleceń. Firma Acorn Computers, w której wówczas pracowała zdolna programistka, miała ambicje opracowania nowych układów, prostszych, potrzebujących do pracy mniej poleceń, energii i chaosu. Zadanie to powierzono między innymi Sophie Wilson. Premiera testowa nowych procesorów miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Wilson, która zaprojektowała listę rozkazową do urządzenia, wspomina ten moment tak. Pisaliśmy w wierszu poleceń print P i otrzymaliśmy dobrą odpowiedź. Wtedy otworzyliśmy butelki szampana.
Chyba nie macie wątpliwości, że technologia jest kobietą i zapewniam Was, pionierek innowacji jest zdecydowanie więcej. Dobrze, że czasy się zmieniły. Ja nie muszę przebierać się za faceta i w pełnej krasie możemy spotykać się co dwa tygodnie na naszym kanale. Zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnego spotkania. Do zobaczenia. Cześć!